Chwała Panu Bogu. Niech będzie naszemu Bogu chwała, cześć, moc, uwielbienie za to, że On jest wspaniałym Bogiem, za to, że tak nas kocha, miłuje. W Ewangelii Jana napisane są takie słowa: albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Taki wspaniały jest Bóg, taka wielka jest Jego miłość. On swojego Syna nie oszczędził, ale dał, że przyszedł na ziemię, dał po to, aby każdy, kto w Niego uwierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Jak to wspaniale jest, będąc tu na tym miejscu, widzieć tyle osób, tyle braci i sióstr, którzy po prostu poznali Boga, którzy zostali zrodzeni przez Słowo Prawdy, są dziećmi Bożymi i rodziną Bożą. Dzisiaj byliśmy świadkami, jak jeszcze 4 osoby dołączyły do Kościoła Bożego, którzy po prostu przyłączyli się do rodziny Bożej, są dziećmi Bożymi. Jest to coś wspaniałego, to jest wielka miłość Boża. Gdy po prostu czytałem Słowo Boże, na początku, gdy szukałem Boga w naszej miejscowości, może byłem tylko sam i właśnie czytałem Słowo Boże i to Słowo Boże dało mi poznać, kim jest Bóg, co On dla mnie uczynił. I widzimy, że przez to Słowo jesteśmy zrodzeni. Nie jeden brat, siostra, którzy tutaj jest, słyszeli Słowo prawdy, odpowiedzieli na to Słowo, uwierzyli w Jezusa Chrystusa i byli zbawieni. Odpowiedzialność dziecka Bożego, jego postępowanie. Na taki temat pragnę dzisiaj dzielić się Słowem Bożym, czytać właśnie to Słowo Boże, które Bóg nam zostawił. To Słowo, abyśmy wiedzieli, jak żyć, jak postępować. Ile tam wspaniałych rzeczy możemy znaleźć. Myślę, że każdy wie. I dzisiaj będę czytał. Gdy Pan Jezus był jeszcze na ziemi, On rozmawiał ze swoimi uczniami. W rozdziale 15 Ewangelii Jana On powiedział następujące słowa. <clears throat> 14 wiersz. Jesteście przyjaciółmi moimi, jeśli czynić będziecie, co wam przykazuję. Już nie nazywam was sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan, lecz nazwałem was przyjaciółmi, bo wszystko, co słyszałem od Ojca mojego, oznajmiłem wam. Pan Jezus mówi do uczniów swoich, nie nazywam was, jesteście przyjaciółmi moimi. On był z nimi, On im przekazywał te Boże prawdy i On nazywa ich przyjaciółmi. W Starym Przymierzu, w Starym Testamencie widzimy jeden człowiek, który był nazwany przez Boga przyjacielem. Był to Abraham. I tutaj Pan Jezus mówi do uczniów, że jesteście przyjaciółmi moimi. I On im wszystko powiedział, mówi, nie nazywam was już sługami, <clears throat> Mówi, że wszystko im oznajmił. I w 16 wierszu zobaczmy, co on mówi. Nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was, abyście szli i owoc wydawali, i aby owoc wasz był trwały, by to, o cokolwiek byście prosili Ojca w imieniu, dał wam. I tutaj Pan Jezus mówi takie wspaniałe słowa, że nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem. To myśmy po prostu, Bóg, Duch Święty dał to pragnienie, że szukaliśmy Boga, że coś tam nam w sercu brakowało, ale to On nas wybrał. On nas wybrał i wybrał nas w konkretnie określonym celu. On ma dla nas przeznaczenie. Tu widzi przeznaczenie. Przeznaczyłem was. Do czego On nas przeznaczył? Zobaczcie, abyśmy szli i owoc wydawali. To jest przeznaczenie dziecka Bożego, aby każdy z nas, gdy jest tym dzieckiem Bożym, gdy się narodził na nowo, gdy jest już w tej rodzinie Bożej, nie poprzestał na laurach, nic nie robił, ale żeby szedł i wydawał owoc. I ten owoc nie, żeby był jednorazowy, ale żeby był trwały, cały czas był wydawany. Aspekt owoców to jest dość szeroki, ale jednym z owoców to właśnie są te osoby, które narodzili się na nowo. To są osoby, którym była kiedyś zwiastowana Ewangelia, którzy słyszeli słowo prawdy, ale owoce to także nasze postępowanie na co dzień. Pragnę teraz podzielić się Słowem Bożym z listu do Rzymian, 5 rozdziału, bo jest bardzo ważne, abyśmy uświadomili sobie, kim są ludzie wokół nas. Myślę, że każdy z nas się cieszy, każdy z nas jest zadowolony, ma pokój, nie lęka się śmierci, ma radość ze zbawienia. To jest coś wspaniałego, ale wśród nas są ludzie, którzy żyją i w jakim oni są stanie. W liście do Rzymian, 5 rozdziale pisze od 6 wiersza i tu jest napisane, że Pan Jezus się objawił, że umarł za bezbożnych. Ludzie na świecie są bezbożni, są słabi, są wrogami Boga, nieprzyjaciółmi. Te słowa, które mówię, to od wiersza 6 do 11. Tam, gdybyśmy tak wnikliwie przestudiowali, tam to znajdziemy. I ludzie potrzebują zbawienia, są przeznaczeni na gniew Boży, potrzebują pojednania. Tacy są ludzie, taki jest i stan w świecie. I apostoł Paweł mówi, że i my takimiśmy byli. Nic nie byliśmy lepsi. Potrzebowaliśmy usprawiedliwienia, pojednania.
<clears throat> Potrzebowaliśmy tego, żebyśmy się stali nie nieprzyjaciółmi, wrogami Boga, ale przyjaciółmi. I to wszystko się stało dzięki miłości Boga Ojca, że Jezus właśnie przyszedł na ziemię, że zmarł za grzechy wszystkich ludzi, zapłacił cenę swoją krwią, cenę grzechów naszych, żebyśmy my nie potrzebowali tam wisieć na drzewie krzyża. I dzięki Niemu my jesteśmy pojednani, usprawiedliwieni, uczynieni wolnymi, staliśmy się przyjaciółmi Boga, dostąpiliśmy zbawienia, jesteśmy zachowani przed przyszłym gniewem Bożym, który czeka bezbożnych ludzi, tych ludzi, którzy się nie upamiętają, którzy nie będą pokutowali. I Pan Jezus właśnie dalej nas zachęca odnośnie tego owocu, który mamy wydawać. W liście do Koryntian drugim apostoł Paweł mówi następujące słowa. To jest rozdział 5, od 17. Tak więc, jeśli ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem, stare przeminęło. Oto wszystko stało się nowe. A wszystko to jest z Boga, który nas pojednał sobą przez Chrystusa i poruczył nam służbę pojednania. I tutaj apostoł Paweł mówi, że kto jest w Chrystusie, jest nowym stworzeniem, innym stworzeniem. Właśnie z wody powstało to nowe stworzenie i ono powinno się czymś innym charakteryzować, bo w Chrystusie jest nowym stworzeniem. Będziemy dalej o tym czytać. A tutaj Słowo nas uczy, że wszystko to jest z Boga i właśnie Bóg Ojciec pojednał nas z sobą. On pojednał nas z sobą przez swojego Syna, Jezusa Chrystusa, i mamy pokój z Bogiem i możemy być z Bogiem. I jeszcze dał tutaj, zwróćcie uwagę, poruczył nam służbę pojednania. Każdy z nas, obojętnie gdzie by nie był, w domu, w szkole, w pracy, ma służbę pojednania. Jaka ta służba? Dalej, 19 wiersz. To znaczy, że Bóg w Chrystusie świat sobą pojednał, nie zliczając ich upadków, i powierzył nam słowo pojednania. Tutaj dowiadujemy się z tego miejsca, że został cały świat pojednany, że wszystkie grzechy zostały przebaczone. <clears throat> Bóg nie policzył ich swoich upadków, a nam, którzy staliśmy się Jego dziećmi, powierzył słowo pojednania. To Słowo Boże, które nam zostawił, które tyle tysięcy lat już jest i nadal ta księga jest dostępna do każdego człowieka, każdego narodu. Każdy może ją czytać, poznawać i głosić to słowo pojednania tym ludziom, którzy są wokół nas, bo wiemy, w jakim są stanie i czego potrzebują. Dlatego w miejsce Chrystusa poselstwo sprawujemy, jak gdyby przez nas Bóg upominał. W miejsce Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. Tak apostoł Paweł zwiastował Słowo Boże. On mówi, Chrystus jest w niebie, On tam siedzi po prawicy Bożej, jest arcykapłanem, orędownikiem naszym, sprawcą naszego zbawienia, ale my jesteśmy tu na ziemi, każdy z nas z różnych miejscowości i powinniśmy w miejsce Chrystusa sprawować Pojednanie, prosić, zwiastować Słowo Boże i nie tylko zwiastować Słowo Boże, ale także swoim życiem pokazywać na Chrystusa, głosić to słowo pojednania. List do Efezjan. Bóg pragnie, abyśmy wiedzieli, kim byliśmy kiedyś. Apostoł Paweł to wszystko dokładnie opisał. To Bóg położył mu na serce, żeby te rzeczy znalazły się w Bożym Słowie. I jakie nasze życie było kiedyś, jakie jest teraz, co się stało, jak powinno wyglądać. To są pytania, co powinno nas charakteryzować, co dowiadujemy się o tych, którzy należą do Chrystusa. I tutaj drugi rozdział listu do Efezjan, pierwszy, drugi, trzeci wiersz mówi, kim byliśmy kiedyś i kim są ludzie, wśród których żyjemy. I wy umarliście przez upadki grzechy wasze. Człowiek żyjący w świecie jest umarły przez swoje grzechy, które czyni. Nie może mieć społeczności z Bogiem, w których niegdyś chodziliście według mody tego świata. Naśladowaliście władcę, który rządzi w powietrzu, ducha, który teraz działa w synach opornych. I taki krótki wiersz, a ile nam wspaniałych rzeczy mówi, że byliśmy umarli przez grzechy nasze, chodziliśmy w tych grzechach, postępowaliśmy tak, jak świat postępuje, to nam się podobało, naśladowaliśmy władcę tego świata. Kto jest tym władcą? Tu dalej pisze, że jest duch i w kim on działa, który teraz działa w synach opornych. Ci ludzie, którzy sprzeciwiają się prawdzie, którzy nie chcą słuchać Słowa Bożego, są synami opornymi. W nich działa duch tego świata. Jest napisane o nieprzyjacielu, Bóg tego świata, wróg. I on działa w synach opornych. Apostoł Paweł w trzecim wierszu mówi, wśród nich i wy, i my wszyscy żyliśmy niegdyś. Jak żyliśmy? W pożądliwościach ciała naszego, ulegając woli zmysłów i ciała. Byliśmy z natury dziećmi gniewu, jak i inni. I tutaj mówi, że takimi kiedyś my byliśmy. Chodziliśmy w pożądliwościach, ulegaliśmy woli ciała, zmysłów, robiliśmy to, co się ciału podoba. Nie stosowaliśmy się do Bożego prawa. Słowo Boże mówi, że byliśmy dziećmi gniewu. Tacy byliśmy kiedyś, ale teraz nie jesteśmy tacy. Bóg nas zbawił z łaski, okazał łaskę, nie z uczynków, które, żebyśmy się nie chlubili, ale łaskę okazał i zbawił nas. I teraz jesteśmy innym stworzeniem. I co jeszcze Bóg zrobił?
W liście do Kolosan w pierwszym rozdziale jest napisane, że Bóg w 10 wierszu, w 13 wierszu, który nas wyrwał z mocy ciemności i przeniósł do królestwa Syna swego umiłowanego. To uczynił Bóg. On nas wyzwolił z sideł diabła, On wyzwolił nas z mocy ciemności, przeniósł do królestwa Jezusa Chrystusa, swojego Syna umiłowanego. To jest wspaniała, to jest cudowna, wielka miłość Boża. Kim staje się człowiek, gdy rodzi się na nowo? List do Efezjan 5:8. Byliście bowiem niegdyś ciemnością, ale teraz jesteście światłością w Panu. Postępujcie jak dzieci światłości. I tutaj widzimy, że Słowo Boże nas określa, że byliśmy grzesznikami, byliśmy niegdyś ciemnością, ale teraz, gdy narodziliśmy się na nowo, staliśmy się dziećmi Bożymi, jesteśmy dziećmi światłości i Słowo Boże nas zachęca, abyśmy postępowali jak dzieci światłości. I to jest bardzo ważne, że naszą odpowiedzialność jest wiedzieć, co Bóg dla nas uczynić, wiedzieć, w jakim stanie byliśmy kiedyś, w jakim stanie <clears throat> są ludzie, wśród których żyjemy, w jakim stanie teraz jesteśmy, kim jesteśmy, co mamy w Jezusie Chrystusie. Chrystus jest wszystkim, co potrzebujemy, jest pełnią, czego potrzebuje grzesznik i my. I tutaj widzimy, że jesteśmy światłością, dziećmi światłości i mamy postępować tak jak dzieci światłości. To też jest w Bożym Słowie napisane. Postępowanie według Bożego prawa. W liście do Efezjan 5, 4:1 jest jeszcze napisane, apostoł Paweł mówi: napominam was wtedy, ja więzień w Panu, abyście postępowali, jak przystoi na powołanie wasze. Tutaj nas zachęca, żebyśmy postępowali, jak przystoi na powołanie nasze. 4:17. Abyście, zaklinam na Pana, abyście już więcej nie postępowali, jak poganie postępują w próżności umysłu swego. To słowo nam mówi, żebyśmy brali przykład z naszego Pana Jezusa Chrystusa, żebyśmy już nie żyli tak, jak żeśmy żyli wcześniej w świecie, żebyśmy nie naśladowali tego świata, standardów, które są w tym świecie, bo naprawdę dużo po prostu można przejąć z tego świata, ale dla dzieci Bożych wzorem i priorytetem powinno być Słowo Boże. Na Słowie Bożym musimy budować. Tylko tu jest prawda. Pan Jezus tak mówił, że to jest prawda. W liście do Kolosan w pierwszym rozdziale, w 10 wierszu apostoł Paweł mówi, zobaczcie, jeszcze coś następnego, abyście postępowali w sposób godny Pana.
Tak mamy postępować w sposób godny naszego Pana. Naszym Panem jest Jezus Chrystus. On tak bardzo nas ukochał, że zmarł za nas. I mamy tak postępować. Dalej pisze, ku zupełnemu Jego upodobaniu, tak aby się to Jemu upodobało. A dalej pokazuje, w jaki sposób to się robi, wydając owoc w każdym dobrym uczynku. Jeżeli będziemy żyć na ziemi, będziemy postępować tak, żeby się Panu podobało, to będziemy wydawali owoce w każdym dobrym uczynku. Owoce te oparte są na miłości. Pan Jezus, gdy odchodził, jeszcze wcześniej mówił, że nowe przykazanie daję wam. Jakie to było przykazanie? To było przykazanie miłości, abyście się wzajemnie miłowali. Po miłości ludzie poznają, że jesteśmy dziećmi Bożymi, uczniami Pana Jezusa Chrystusa. I jeszcze jedną rzecz się dowiadujemy z tego krótkiego wiersza, że mamy wzrastać w poznaniu Boga. Poznanie Boga się nie kończy. Poznawać Boga mamy cały czas. Boga, wolę Bożą, Jezusa Chrystusa i Słowo Boże. Nie zaprzestajemy poznawać Słowo Boga, ale cały czas Go poznajemy, wzrastamy w poznaniu Boga. Czym więcej Go poznamy, tym jeszcze więcej będziemy chcieli poznawać i jeszcze coś nowego zobaczymy w Bożym Słowie. W liście do Kolosan jest także napisane w 12 wierszu, że z Nim zostaliśmy pogrzebani, wespół wzbudzeni przez wiarę w moc Boga, który Go wzbudził z martwych. Że człowiek, który rodzi się na nowo, który idzie, pragnie służyć Panu Jezusowi Chrystusowi, tak jak dzisiaj to było widoczne, bracia i siostra przyjmowali chrzest, oni wraz z Chrystusem, ich stare życie zostało pochowane tam w wodzie. Oni stali, tak jak Chrystus został wzbudzony do nowego życia, zmartwychwstał, tak i oni zmartwychwstali do nowego człowieka. Wstał już nowy człowiek, inny człowiek. Poprzez chrzest nastąpiła identyfikacja z naszym Panem, z Jezusem Chrystusem. Nasze życie już powinno być innym życiem. Życie zbawionego człowieka nie polega na tym, żeby się działy nie wiadomo jakie rzeczy, ale na życiu, na zmienionym życiu. To jest cechą i to jest znakiem rozpoznawczym, że człowiek po prostu jest dzieckiem Bożym i służy swojemu Panu Jezusowi Chrystusowi. I tutaj w liście do Kolosan w 3 rozdziale przeczytam parę wierszy, bo tu jest pokazane, jak mamy żyć, aby się podobać Panu, żyć w sposób godny Pana. Myślę, że tych miejsc moglibyśmy znaleźć w Biblii i w listach o wiele więcej. Ale skupiając się na 3 rozdziale, dowiadujemy się, a tak, jeśliście zbudzeni z Chrystusem, tego co w górze szukajcie.
Jesteśmy zbudzeni z Chrystusem do nowego życia. Mamy szukać tego, co w górze. Mamy myśleć o tym, co niebieskie, o Królestwie Pana Jezusa Chrystusa, co żyć, co jeszcze zrobić, aby po prostu się podobało to naszemu Panu. W drugim wierszu to są polecenia, które zawarte są w Słowie Bożym. O tym, co w górze myślcie, nie o tym, co na ziemi. Jak często nasze myśli są tutaj skierowane na ziemię, na tą doczesność, a Słowo Boże mówi, myślcie o tym, co jest wieczne, myślcie o życiu wiecznym. Umarliście bowiem z Chrystusem, umarliście bowiem, a życie wasze jest ukryte z Chrystusem w Bogu. Gdy się Chrystus, który jest życiem naszym, okaże, wtedy i wy razem z Nim okażecie się w chwale. To jest wspaniała obietnica, że przyjdzie taki czas, że Chrystus, któremu wierzymy, który jest naszym Panem Zbawicielem, przyjdzie kiedyś po swoją oblubienicę, w swojej chwale i wtedy razem z Nim my będziemy. I następne polecenie w pierwszym wierszu Kolosan 3 rozdziału. Umartwiajcie tedy to, co w waszych członkach jest ziemskiego, wszeteczeństwo, nieczystość, namiętność, złą pożądliwość i chciwość, która jest bałwochwalstwem. Przyglądając się Słowie Bożym, zobaczcie, ile możemy się nauczyć. I Słowo Boże nas naucza, żebyśmy umartwiali to, co w naszych członkach jest ziemskiego. Póki nie spotkamy się z Panem, żyjemy w ciele. Jest to ciało, jest to nasza stara natura, która zawsze podąża do czegoś, chce czynić pożądliwości ciała. I zobaczymy nieraz każdy z nas, jak ciało pożąda przeciwko duchowi, duch przeciwko ciału. A to jest sobie przeciwne, ale duch pragnie się przypodobać Bogu. I tutaj w 6 wierszu mówi, że ludzie, którzy tak żyją, postępują, z powodu ich postępowania gniew Boży objawi się na ziemi. I mówi w 7 wierszu, że kiedyś wy tak żeście postępowali, ale teraz mówi, że to jest proces. To się tak od razu nie stanie, może komuś się stanie, ale niekoniecznie. W 8 wierszu tego rozdziału jest następne polecenie, które musimy kontrolować swoje ciało. I mówi nam, a teraz odrzućcie to wszystko, gniew, zapalczywość, złość, bluźnierstwo, nieprzyzwoite słowa z ust waszych. Apostoł Paweł w tym wierszu nam mówi, żebyśmy jako nowy człowiek, jako zbudzeni do życia razem z Chrystusem, odrzucili te rzeczy, które pojawiają się żyjąc w tym ciele. I mówi, nie okłamujcie się nawzajem, skoro zewlekliście z siebie starego człowieka wraz z uczynkami jego. Tutaj jest napisane, że ten stary człowiek powinniśmy go mieć za martwego, jakby zdjętego z samego siebie, a powinniśmy być nowym człowiekiem. I w wierszu 10 jest napisane, czym się charakteryzuje i <clears throat> Jak powinien wyglądać ten nowy człowiek? A przyoblekliście się w nowego, który odnawia się ustawicznie ku poznaniu na obraz tego, który go stworzył. Jest to nowy człowiek. My, którzy uwierzyliśmy w Boga, powinniśmy ustawicznie każdego dnia odnawiać się na obraz kogo? Na obraz tego, który nas stworzył, na obraz Boga. Powinniśmy Jego naśladować, z Jego brać przykład, z Pana Jezusa. W tym odnowieniu nie ma Greka, Żyda, obrzezania ani nieobrzezania, cudzoziemcy ani Scyty, niewolnika ani wolnego, lecz Chrystus jest wszystkim we wszystkim. I 12 wiersz nam mówi, przeto przyobleczcie się jako wybrani Boży. Zobaczcie, czym charakteryzuje się nasz nowy człowiek. Przyobleczcie w co? W serdeczne współczucie, w dobroć, pokorę, łagodność, cierpliwość. To powinno być w naszym sercu. To powinno się z nas wylewać, znosząc jedni drugich, przebaczając sobie wzajemnie, jeśli kto ma powód do skargi przeciwko komu, jak i Chrystus odpuścił wam. Tak samo nie powinniśmy nosić żadnych uraz, na nikogo się nie gniewać. Jeżeli coś nie tak zrobimy, dążyć do pojednania, <clears throat> przebaczać sobie wzajemnie. A ponadto wszystko przyobleczcie się w miłość, która jest spójnią doskonałości. A miłość jest najważniejsza. Gdy w naszych sercach będzie miłość, mamy się w nią przyoblec, a ona jest spójnią doskonałości. Niech w waszych sercach rządzi pokój Chrystusowy, do którego też powołani jesteście w jednym ciele, a bądźcie wdzięczni. Mamy zawsze być wdzięczni. W naszych sercach powinien gościć pokój, powinna gościć radość. Nie powinniśmy do nikogo mieć urazy, ale tym pokojem po prostu tryskać do innych. I następne polecenie, 16 wiersz. A słowo Chrystusowe niech mieszka was w obficie. Tutaj apostoł Paweł kieruje to słowo do dzieci Bożych, do Kościoła, do oblubienicy. I to jest pouczenie, to są polecenia, to nakazy są Boga. I tutaj 16 wiersz mówi, że to słowo Chrystusowe niech w nas mieszka obficie. Ono pragnie jak osoba, ona pragnie mieszkać, abyśmy mu oddali swoje serce, żebyśmy każdego dnia karmili się Bożym Słowem. Jemu za to byli wdzięczni, przychodzili do Niego w modlitwach, dziękowali Mu za to wspaniałe słowo, za te wspaniałe wskazówki i to wszystko, co Bóg nam zostawił. A wszystko, cokolwiek czynicie, w słowie lub uczynku, wszystko czyńcie w imieniu Pana Jezusa, dziękując przez Niego Bogu i Ojcu. I także cokolwiek byśmy tu nie czynili, nie robili, czy mówimy coś, czy po prostu czynimy, wszystko czyńmy w imieniu Jezusa Chrystusa. Miejmy zawsze na względzie swojego Pana i przez Jezusa Chrystusa dziękujmy Bogu. Zobaczcie, bracia i siostry, Krótkie fragmenty, a ile wspaniałych rzeczy mówią. Jaka wspaniała jest nadzieja. Pokazuje nam, jak mamy żyć, jak mamy postępować. To są dokładne instrukcje, abyśmy postępowali, abyśmy nie żyli tak, jak ludzie żyją w świecie. I Słowo Boże w liście Piotra <clears throat> drugi rozdział, wiersz 12 mówi, pierwszy Piotra: Prowadźcie wśród pogan życie nienaganne, aby ci, którzy was obmawiają jako złoczyńcom, przypatrując się bliżej dobrym uczynkom, wysławiali Boga w dzień nawiedzenia. Zobaczcie, jesteśmy dziećmi światłości, Bóg nas zbawił, jesteśmy Kościołem. Jak mamy żyć, postępować, Słowo Boże nas uczy. Przede wszystkim nasze życie ma być oparte na miłości. Pan Jezus jest w niebie, ale On nas kocha, On nas wysłuchuje, jest naszym arcykapłanem. Do Niego możemy ze wszystkim przyjść i On nas zachęca, żebyśmy prowadzili życie nienaganne. A jak czytamy Słowo Boże, przeglądamy się w tym Słowie, to wiemy, co robimy nie tak, a wiemy, jak powinno życie nasze wyglądać. Tym bardziej, że mamy Ducha Świętego, który nam dany jest od Ojca, od Boga, który mieszka w nas i On nas naucza, i On nas prowadzi, i On nas uczy wszystkiego. I na pewno każdy zaobserwował, jak coś złego zrobimy, jak On nas koryguje, jak mówi, żeby tego nie czynić. Prowadźmy tu życie godne Ewangelii, godne naszego powołania. Sprawujmy służbę pojednania słowem i uczynkiem. Żyjmy tak, żeby ludzie widzieli i mogli wysławiać swojego Pana. Niech Pan Bóg nam w tym wszystkim dopomoże. Jezus nazywa nas przyjaciółmi. Wszystko, co nam oznajmił, jest w Jego Słowie. Tam możemy się uczyć, tam możemy poznawać. I chciałbym, żebyśmy sobie zadali takie pytanie w swoim sercu. Każdy z nas osobna. Czy realizuje Jego przeznaczenie? Czy realizujesz Jego przeznaczenie? Czy czynisz to, do czego On ciebie powołał? Do czego On mnie powołał? On nas wybrał i przeznaczył w jakimś konkretnym celu. Czy uświadamiasz sobie, co Bóg uczynił dla mnie, dla ciebie? Czy jesteś wdzięczny Mu za to wspaniałe zbawienie, za to, że mogłeś dostąpić pojednania i uratowania przed przyszłym gniewem? Czy ożywiony z Chrystusem jako nowe stworzenie, jakie prowadzisz życie? Jak wygląda twoje życie jako nowego człowieka?
Kto tam zwycięża? Czy stara natura, czy ten duchowy nowy człowiek? Czy Słowo Chrystusowe mieszka w tobie, we mnie obficie? Te pytania są bardzo ważne i każdy z nas powinien sobie jak najwięcej zadawać pytań, gdy czyta Boże Słowo. Nie tylko przelecieć jako książkę, ale czytać, wniknąć dogłębnie, wnikać w Słowo Boże, zadawać pytania, co Bóg ode mnie chce, czego oczekuje ode mnie, za co powinienem być Mu wdzięczny. Niech Bóg będzie uwielbiony. Jemu niech będzie chwała, cześć, uwielbienie. Amen.